Dzień dobry. Jogurt przypuszczalnie wywodzi się z Indii, a jego historia sięga aż 3000 lat wstecz. Masowa produkcja rozpoczęła się jednak dopiero na początku XX wieku, w Paryżu. Mleczarnia, w której powstał omawiany jogurt, jest niedużym przedsiębiorstwem mleczarskim, położonym pomiędzy Olsztynem a Ostródą, na czystych terenach Warmii i Mazur. Jogurt wyprodukowano z mleka pełnego, poddając je fermentacji przy użyciu szczepów bakterii Lactobacillus bulgaricus i Streptococcus thermophilus. Bakterie te powodują gęstnienie masy, a co najważniejsze, fermentację laktozy. Proces fermentacji poprawia strawność białek mleka oraz przyswajalność wapnia i fosforu. Do tego powstający w trakcie tego procesu kwas mlekowy jest naturalnym konserwantem. Zapobiega bowiem rozwojowi bakterii gnilnych w jelitach. 100 g produktu dostarcza 62 kilokalorie, 3,8 g tłuszczu, w tym 2,3 g kwasów tłuszczowych nasyconych, około 3,5 g węglowodanów i tyleż samo cukrów, 3,2 g białka oraz śladowe ilości soli. Jogurt jest bogatym źródłem wapnia. Pierwiastek ten bierze udział w budowie kości, dlatego jego odpowiednie spożycie chroni przed osteoporozą. Omawiany jogurt dostarcza też fosforu, witaminy B2 i B12. Fosfor, podobnie jak wapń, cementuje kości. Witamina B2 jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Z kolei witamina B12 bierze udział w wytwarzaniu krwinek czerwonych. Tym samym zapobiega niedokrwistości. Obecne w jogurcie żywe kultury bakterii usprawniają procesy trawienne. Dzięki nim bowiem możliwe jest trawienie resztek pokarmowych, które nie uległy degradacji w jelicie cienkim, co zwiększa też wchłanianie składników mineralnych i witamin. Omawiany jogurt ma niski indeks glikemiczny, do tego zawiera mniej niż 5 gramów węglowodanów w 100 gramach, więc może być swobodnie spożywany przez osoby z cukrzycą. Jogurt naturalny EKOŁUKTA idealnie sprawdzi się solo lub jako dodatek do lekkich dressingów, sosów, zup, a nade wszystko w połączeniu z owocami i płatkami zbożowymi.